Nagrywa się już?
Dobra, to... Co?
Nagrywa się już?
Tak, już nagrywam. To witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Don't Starve Together.
Dobra.
A ze mną jest?
Witam z tej strony Aki.
Tak. Ja w ogóle nie pamiętam...
I gramy w Don't Starve'a. Znowu.
Ja nie pamiętam w ogóle, co my tu ostatnio robiliśmy. Tak dawno to było.
Nie pytaj się mnie, bo ja też nie wiem.
Jakieś przygotowania do lata miały być, ale w sumie co konkretnie to nie wiem. I że...
A ja robiłem tą miksturę sobie, w sensie miksturę, tą strzykawkę.
A misia masz naprawionego?
Tak.
To dobrze. No, dostałam jeden komentarz, kiedy będziemy mieli ten. Takie specjalne, jak to się mówi. Jak to się mówi?
I ja zapomniałem, jak to się gra.
Zapomniałam. Coś specjalnego. Nie martw się, ja też. Au. Pokrzywa mnie jakaś wzięła, dziabnęła czy co. Mieliśmy się przygotować do pójścia na ten. Do podziemi, no.
Tych jaskiń takich. I ta gra jest dzika, ja już znowu nie pamiętam, co się tu dzieje.
To niedobrze.
Ale to mam jagódki.
O nie, gorąco mi jest. Czemu mi jest gorąco? Co ja mam zrobić? Czekaj.
Mam 38 stopni.
A ja nie wiem, czemu mi tak gorąco. Halo. Gdzie jest ten? Taki kamyk. Serio, my tego kamyka nie mamy takiego?
My mieliśmy ten termiczny taki, tak? O to ci chodzi.
Nie. O, dobra. Ten taki. Czemu mi nagle stało się zimno?
Też nie mam pojęcia. Mi też jest chłodno. Też mi spada temperatura.
Nie, bo gdzieś mi przed chwilą urosła. Czemu? Nie mam pojęcia, co się stało przed chwilą.
Może dlatego, że było ognisko?
<laughs> Może, ale aż tak? Dobra, robię jakiś nam obiad. Możemy chyba się troszkę rozpakować i pójść gdzieś dalej tutaj, nie? Poszukać, co my tu mamy na mapie.
No, bo już nie pamiętamy.
Może tutaj bagna zwiedzimy do końca, co?
W porządku, nie ma problemu.
W sumie wiem, co zrobię. Źle się czuję, więc sobie zrobię kapelusz. Gdzie to są kapelusze? To są kapelusze.
Biorę mięso.
Zawsze się to przyda. Dobra. To idziemy na walkę, powiedzmy?
No możemy. Ej, czy Bernie tak wyglądał?
Tak.
On był taki poniszczony taki trochę?
No. No to nie mam dwie liny. Masz zbroję drewnianą? Chyba trawiastą masz, nie?
On trawiastą, no, na sobie.
To ona jest słaba.
A już nie mam parasolkę.
Ja na razie jeszcze zignoruję, powiedzmy, ten deszcz. Tą burzę w sumie. Dobra, możemy lecieć chyba. Jak ktoś wie, co tam się stało wcześniej, to powiedzcie, bo ja naprawdę pojęcia nie mam.
Ej. W ogóle...
No.
No i granie w Don't Starve'a. Nigdy nie wiemy, co się dzieje do nas.
Prawda.
Co?
Pająki!
Ej, nie!
Nie?
Co ty robisz? Willow, nie, nie o to chodzi. Chodź, pomóżmy im.
Dawaj.
A, bo to F się klikało, dobra.
No. Znaczy Ctrl F do niewinnych mobów, F do zwykłych chyba. Tak mi się coś kojarzy. Dobra, idziemy tam na dół? O, jeszcze kokon zbijmy, póki można. Bo jak nam tutaj pajęcza królowa wypadnie, to będzie słabo. Ja sobie tego nie wyobrażam, a ty?
Nie wiem.
No i by przyszła do naszej bazy?
Ostatnio się śmiał. Halo. Ostatnio się śmiałaś, że znowu wyskoczy, no i wyskoczyła.
No i wyszła. No. Trzeba uważać na słowa.
Pająk.
Tam macka była, uwaga. O nie, komary.
Ty?
Kto lubi komary? Ja nie lubię komarów. Fajnie by to było znaleźć tą broń z macek, nie? O, świńskie łby. Czy Chester ma może? Ma, fajnie.
Ale w ogóle w tym roku nie było komarów, w sensie w prawdziwym świecie. Tak bardzo mało.
No już mniej. W sumie to dobrze, nie?
Nie wiem, czy to dobrze znaczy dla nas. Dla naszego, wiesz, świata.
Gatunku? A, no. Ale poważne tematy się zrobiły.
<clears throat> No bo one też za coś odpowiadają, nie?
Kolejne jaskinie. No, prawda. O, krzaczek. Tu może być w takim przypadku pustynia.
No przecież zaraz będzie noc.
Damy se radę. Nie, pochodnie w dłoni idziemy.
Misia, może chodźmy do bazy. <clears throat>
U, znalazłam dużo pająków.
Jeszcze jest burza. Albo to są psy.
Nie.
Ej, albo to mogą być psy. Ej, w ogóle tutaj coś jest.
Gdzie tutaj?
Tutaj są jakieś pająki.
Ale jakie jakieś inne?
W sensie nie jakieś inne, tylko taka chmara pająków tu jest.
No, sporo. Niestety. Tu mi się noc jest.
No, noc jest.
A, idziemy tutaj, okej. Miło.
Misia, chodź do góry może.
A! Ja bym właśnie tym bardziej poszła na dół. Na bagnach lepiej się nie zatrzymywać. Legit gdzieś zatrzymałam i od razu widać efekty. W ogóle gdzie mój Chester? Dobra, jednak to była burza. Mnie twoje łacki łapią.
O.
Tu na lewo coś było. A, to woda jest.
No. To super.
Co?
Czekaj, powiedz mi, kiedy ten. Kiedy pochodnia ci zgaśnie, to wtedy zapalę zapalniczkę. Żeby nie marnować.
Na razie mi nie gaśnie.
O, o. Willow, co się dzieje?
Skąd ja mam wiedzieć?
<clears throat>
Nie znam tych powiadomień.
Psy chyba to są.
Uwaga! Teraz nie mam pochodni.
Dobra.
No i możemy iść.
Do góry.
O, dzień.
Dobra.
Idealnie. Aj, cała zmokłam. <gasps> Mam parasolkę, nie wiedziałam o tym. Myślałam, że akurat teraz przestanie padać.
Trochę źle z moją psychiką. Ej, lód nam się przyda?
No.
Na lato nam się przyda.
No.
To chodź. To chodź tu. Bo to jest lód. Aha.
Chwilę się trochę podleczę.
Ej, nie mam kilofa. Chodź, chodź, bo ja nie mam kilofa.
A nie masz z czego zrobić kilofa?
A, mam.
<laughs>
<chuckles>
Oj, z moją psychiką źle, naprawdę. O, gęsiołość tu jeszcze jest. Chyba go nawet usłyszeliśmy. Nie, biedna ta Wendy. Ile tego? Bierm. Nie mam trawy, idę po trawę.
Co ci trawa?
Na pochodnie. Po pierwsze, by mieć w zapasie, po drugie sobie podpalę drzewko i będzie mi lepiej. Się odrobinkę wysuszę.
Okej.
Zbierasz jeszcze ten lodzik, czy nie?
Okay. Chwilę, bo ja muszę sobie też pod ten przy ogniu postać chwilę.
No i gorzej, że to jest duży ogień, jednak się okazało.
O, to jest lepszy pomysł. Ja nie mam tego.
Czego?
Weź zrób ten, weź ty to, bo ja nie mam kilofa. Je zniszczył.
Lecim. O, ja czuję, że...
No, z moją psychiką nie jest dobrze, więc będziemy musieli dzisiaj wrócić do bazy, żeby się przespać.
No. Ale z drugiej strony, co my w tej bazie mamy takiego, nie? O!
Namiot?
Patrz, możemy świńskie domy porozwalać. To nam się przyda i zrobimy własną farmę świń. O, świnia już nie ma domu. Kwiatki! A nie jeden.
No. Grzyby, one się przydadzą.
O, to są ci mechaniczni chyba. Czy jak oni się tam nazywają?
O, te grzyby się przydadzą.
Tam na dole było coś fajnego, powiedzmy. Przydatnego. W ogóle jak grałam sama, to chyba tyle deszczu nie było w wiosnę. Co tutaj? O, mechaniczni. I pająki.
Dobra.
A dobra, to Teddy, ja już się przestraszyłam.
No, jest mi źle.
Mi też jest źle. Ja myślałam, że oni się z tym będą bili.
Chodźmy do bazy. Chodźmy do bazy, serio.
Mówisz? To jest jeszcze wormhole.
No.
To ja pójdę dziurką.
Jestem gdzieś.
Ja nie wiem, gdzie jest baza. Ja uciekam stąd. <gasps> Gęsiołoś!
No, mówiłam, że tam jest.
Dobra, ja się muszę szybko wrócić, jak najszybciej.
A ja tu znalazłam wściekłe pszczoły.
O, serio, to nic mi nie dało.
A ja w ogóle zrobiłam ten kapelusz i w nim nawet nie chodziłam, nie? Chcesz wianek?
No, no już teraz idę do bazy. Przynajmniej chyba staram się iść w stronę bazy. Nie wiem nawet, w którą stronę idę, szczerze mówiąc.
Będziesz chciał wianek?
No chyba tak. To będzie mi potrzebny.
Nie wiem, ale mi się wydaje, że no powinniśmy dzisiaj jeszcze pokonać tych typów. Tutaj.
Ale ja nie mam psychiki w ogóle na to.
Gdzie jesteś?
Nie wiem. Ja chcę się wrócić do bazy.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, też już idę powoli.
Dobra. Idę do niej.
Tak? Jednak?
No. Dobra, już jestem w bazie.
A, czyli do kogo idziesz w końcu?
No do bazy.
Okej, bo ja zrozumiałam, że nie do bazy. Z czego robiło się umbrellę?
Nie wiem. O, jak super. Psychika mi rośnie.
Dobra, w razie co będę miała jeszcze umbrellę.
Generalnie zaraz skończymy odcinek.
Tak, jak tylko dojdę na jakiś bezpieczny teren. Bo tu na razie, gdzie ja jestem, nie jest ani trochę bezpiecznie. Ja już żarcie w kieszeni mam mokre. Źle ze mną. W ogóle nic w tym odcinku nie zrobiliśmy konkretnego. Przeżyliśmy w sumie tylko. Idź rozpal ogień, ja już idę.
To się nie liczy. Właśnie chcę.
Jestem, nareszcie. O. Dobry ogień. Ile my tu mamy lodu? Ohoho.
Nie wiedziałam, że aż tyle. Jezu, my tu bogaci jesteśmy.
W ogóle muszę sobie zrobić te grzybki, żeby one mi dały tę psychikę.
No.
A co z twoją psychiką?
Słaba.
Słaba?
Słaba, bo mi jest mokro.
Teraz ty wejdziesz. Dobra, wchodź. Ej, bo ten ogień.
Nie, dobra, zostań. Możesz iść do namiotu. Ja mam kapelusz, to już mi lepiej jest.
Sobie wezmę ten, zrobię grzybki.
Namiot też mokry, o nie. Gdzie się nie pójdzie, tam mokro. Taki deszcz, nawet nie wiadomo gdzie iść, nie? Ale dobra, to już się namyślimy nad tym w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, bajo!
Bajo.